Siema wszystkim, z tej strony Spox dwa z kanału V F T V. Dzisiaj rozpoczynamy naprawę dwóch Xboxów One X. Nadchodzi teraz czas na drugą konsolę, czyli martwy Xbox One X. Rozbierzemy go i żeby nie przedłużać, zaraz przełączymy się na płytę główną, którą zacznę mierzyć. Już prawie jesteśmy w domu. Odepnijmy napęd, zasilacz wypnijmy i za chwilę podam linię dwunastu woltów z zasilacza stabilizowanego i zobaczymy, czy ta konsola obudzi się, czy też będzie dalej martwa. W tym miejscu wpinany jest konektor od zasilacza, linia dwunastowoltowa, i zaraz się tutaj podlutujemy. Tutaj mamy G N D, masa i linia dwanaście woltów. Czerwony kabelek podlutujemy do dwunastki, czarny do masy. Za chwilę uruchomimy zasilacz. Tu się pokazał linia dwunastowoltowa i maksymalny prąd dziewięć amperów z tego tytułu, że więcej nie da rady. Także teraz to wepniemy do zasilacza i zobaczymy, czy ta konsola sama się uruchomi, czy też nie. No i niestety się nie uruchamia. W tym momencie wchodzi na płytę główną dwanaście woltów. Żeby nie było, pokażę. Miernik w rączkę, czarny do masy, czerwony do dławika. Widzicie tutaj? Jest dwanaście woltów. Jest dwanaście woltów. I teraz coś Wam pokażę ciekawego, co zostało odkryte przez przypadek przeze mnie i znajomego z innego serwisu. Wystarczy teraz delikatnie podgrzać mostek i ta konsola się włączy. W tej konsoli most znajduje się po drugiej stronie, z tyłu płyty głównej. Jeżeli tu podgrzeję hotem, ona się zaraz włączy. Bam! Widzicie ten prąd tu? O, tu. Ta konsola się włączyła. Ona pobiera teraz trzy przecinek dziewięć ampera. Zrobimy drugi test, czy się włączy sama, czy nie. Podpiąłem przewody od zasilacza. Dalej jest martwa. Biorę hota w rączkę, grzeję tu, w okolicy mostka. Cyk, startuje. Tu. Widać to. Tutaj. I co się okazało, że metodą prób i błędów w dokładnie tym wypadku wystarczy wymienić transmitter od H D M I i nagle konsola zaczyna działać poprawnie.
Co?
I to za chwilę uczynię. Teraz czas na chłodzenie. Zdemontujemy za pomocą tego dziwnego czegoś, ale to fajnie działa. Klamp schodzi bez problemu.
Pasta oczywiście w tym Xboxie również wysuszona. I wymieniamy oczywiście co? Transmitter, czyli ten układ. Wymieniam go na nowy i temat będziemy mieli załatwiony. Przesuńmy ten zasilacz, bo mi głowę ucina. Niech będzie tu. Czas na grzanko. Bierzemy hota w rączkę. Najpierw podgrzeję z drugiej strony laminatu, bo ten układ naprawdę potrzebuje sporo ciepła, ale to już było na poprzednim materiale, gdzie go wymieniałem w innym Xboxie One X, w którym brakowało obrazu. A w tym wypadku durny transmitter powoduje to, że konsola jest całkowicie martwa. Dziwne rzeczy, ale prawdziwe. Podlejemy go topnikiem oczywiście i grzejemy nie w stronę gniazda H D M I. Najpierw ogrzewamy większy teren dookoła transmitera okrężnymi ruchami. A teraz czas na niego. Pływa, podnosimy. Starą cynę zbieramy. Jeszcze warto dodać tutaj cyny ołowiowej. I teraz za pomocą plecionki zebrać starą cynę. Te pole masowe to naprawdę niezły zawodnik. Psiku, psiku, drukiem, ściereczka. Teraz ponownie topnik. Nałożymy nowej cyny. Trochę na pole masowe. Teraz czas na nowy transmitter. W nowym układzie oczywiście musimy pobielić pady. Bez tego ani rusz. Czasami ta czynność naprawdę łatwo przebiega, a czasami jest to dosyć męczące. Zależy, nie wiem od czego, ale już nieraz tak było. Bierzemy grot i cynę, jedziemy dookoła z koksem. Jedna strona, druga, trzecia, czwarta. Pole masowe też musimy. I teraz nagrzejemy laminat. Jak już będzie widać, że cyna pływa, to wtedy przyłożę transmitter. W prawym dolnym rogu tutaj mamy pierwszy pin, na to należy zwrócić uwagę, żeby nam się kuku nie zrobiło przy montażu transmitera. I grzejemy go. Delikatnie go docisnąłem.
Jeszcze raz stopnik dookoła. Oblutujemy piny. O i na przykład tutaj cyna nam się połączyła. I co z tym zrobić? Zrobi się fuck up tak zwany.
Surprise, motherfucker.
Czasami tak bywa podczas lutowania i nie ma co panikować. Wystarczy wziąć hota w rączkę z niedużym nadmuchem, temperaturą. Dogrzewam hotem i prawą ręką jadę z korbą. Jakkolwiek to brzmi. Na sam koniec mycie. Jest ok. Zróbmy test, czyli podamy napięcie i zaraz zobaczymy, czy konsola się włączy na drugim transmiterze. Teraz wyłączyłem linię dwunastu woltów i puścimy ją na nowo. Konsola startuje. Tu widać, pięć amperów pobiera, także jest ok. Jeszcze raz odłączę ją, poczekam chwilę i podłączam na nowo. I co się dzieje? Startuje. Znowu widać tutaj, tutaj, tutaj. Czas w tym momencie na odlutowanie przewodu od linii dwunastowoltowej. Przewody odlutowane. Zbierzemy sobie za chwilę cynę z pola masowego. Tutaj, pyk. Dobra, to jest zrobione. Jeszcze przemyjemy. Czas na pastę. A pasta oczywiście wygląda... E, ta nawet jest spoko. Jakby nie patrzeć, jedna z lepszych past, jak na Xboxa One X, standardowo jest ona wyschnięta na kamień i konieczna jest wymiana jej. O. Rdzeń ogarnięty. Czas na układ chłodzący. I na sam koniec aplikacja na rdzeń. Pasta Thermal Grizzly. Ta pasta ma to do siebie, że ona nie wysycha. Miałem już kilka urządzeń, gdzie spotkałem je dwa trzy lata później w konserwacji i na szczęście nic nie wyschło. Także to jest moc. Wczoraj była premiera Teardownu z konsoli P S pięć. Powiem Wam, że robi wrażenie to, jak przeprojektowali układ chłodzący oraz sam fakt, że dają ciekły metal na rdzeń. W szoku jestem. Naprawdę to było jak w Apple. Amazing. Pamiętajcie, najpierw wpinamy zasilacz, dopiero potem układ chłodzący, bo inaczej nam to nie pyknie. I w tym momencie mamy tak naprawdę wszystko do tego, żeby ją uruchomić. Robimy pierwszy test. No ja. Włączyła się, wentylator kręci i bam! Działa!
I feel good.
I o ile w przypadku tamtej pierwszej konsoli naprawdę z nią się pierdzieliłem za długo, wyszły niepotrzebne rzeczy, tak w przypadku tej diagnoza była poprawna i tak jak założyłem, że naprawię konsolę za pomocą tylko i wyłącznie jednego układu, tak się faktycznie też stało. Dlaczego? Bo doświadczenie robi swoje. To nie jest tak, że to jest przypadek. Jeżeli spotykacie Xboxa One S albo Xboxa One X, który jest totalnie martwy, nie reaguje w ogóle po podaniu napięcia dwanaście wolt, to wtedy na dziewięćdziesiąt procent jest uszkodzony transmitter i wystarczy go tak naprawdę wylutować i bez niego konsola ma się uruchomić i pobierać jakikolwiek prąd. Wtedy lutujemy nowy transmitter i mamy obraz. Co prawda teraz potrzebujemy pada i wyświetla się informacja, konsola została zaprojektowana tak, aby wyłączała się w celu ochrony przed skutkami niewystarczającej wentylacji. W każdym bądź razie konsola wstała na nogi, daje obraz. Zaraz przystąpię do jej całkowitego złożenia i pełnego testu. I jak sami zauważyliście, tym razem przetestowałem działanie konsoli, zanim ją złożyłem. Także pamiętajcie, zawsze sprzęt należy testować przed jego całkowitym złożeniem, bo to jest złośliwość rzeczy martwych. Pozostała nam ostatnia część, ta przeklęta obudowa. Dzisiaj mam na nią lepszy patent. Wkładam ją tutaj i ona już prawie, prawie jest w domu. Wow, pyk, pasuje. Niemożliwe. Zatem robimy test końcowy. H D M I pierwsze, zasilanie drugie. Poczekamy chwilę, bo ona musi się zbudzić, przemielić swoje tematy i teraz odpalamy. Pada mam, przewód U S B mam. Przydałaby się jeszcze gra do sprawdzenia napędu. Konsola wystartowała. Czekamy, aż wczyta główne menu. Przetestujemy działanie tego napędu. Czas na FIFA. Wciąga. Pytanie, czy wykryje.
A few moments later.
Na razie dziwny temat, bo ta konsola nie widzi tej FIFA. Wsadzę inną grę. A. Jakby Xbox One X uruchomił FIFA z P S cztery, to byłoby dobre.
Idę po dobrą płytę. Tym razem wsadzę FIFA pod Xboxa. Dziwne, że nie wykrył tamtej płyty, prawda? Wykryło FIFA osiemnaście. Rozpoczęto instalację. Także jest tutaj kolejka, jest FIFA, większe logo. No i działa. Mam nadzieję, że komuś pomogłem tym materiałem, bo myślę, że mało osób o tym wie. Ja na forum Elektrody pisałem raz na ten temat, że właśnie uszkodzenie tych układów powoduje martwicę konsoli. I one są wtedy martwe, nie reagujące na włącznik. Jeden z użytkowników tego forum napisał, że po wymianie tych układów konsola wstała, za co mi podziękował. Także cieszy mnie to, że moja wiedza nie idzie w las i ktoś inny też może z niej skorzystać. Także jeszcze raz, jeżeli się filmik podobał, łapka w górę, jeżeli się nie podobał, łapka w dół. Tam na dole macie ten dzwoneczek, klikajcie, subskrybujcie. I co tu dużo mówić. Do następnego materiału. Trzymajcie się, był z wami Spox dwa z V F. Na razie, hej!